To co, Marla, odpalam.
Odpalaj. Cześć, nazywam się Marlena Stremler, a ze mną jest Paweł Mączka. Zapraszamy Was na naszą nową serię Social Cafe.
W tej serii będziemy zapraszać ciekawych ludzi ze świata IT. Będziemy rozmawiać przede wszystkim o marketingu oraz sprzedaży.
Weźcie kubek dobrej kawy i zaczynamy!
Zapraszamy. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Social Cafe. Dzisiejszym moim gościem jest Mateusz Romanów, CEO Titani 24.
Cześć, dzień dobry. Tak.
Czemu nie Titans?
Jest Titans.
A jest, widzisz.
Jest Titans, ale to po angielsku i na zagraniczne rynki.
Dobra, 24.
Także tam jesteśmy
Oczywiście PL.
.com.
A, widzisz, dobra, druga, uwaga.
Także jest titani24.com i titans24.com, w zależności od tego, czy ktoś chce po polsku, czy po angielsku.
Czemu nie PL? Ja też nie mam PL-ki akurat, ale jestem ciekaw twojej.
Wiesz co, chyba dlatego, że już jej nie było.
Okej.
Albo mamy, albo mamy, już nawet nie pamiętam.
Nie pamiętam. Dobra, ja miałem PL-kę, od niej zaczynałem, natomiast ja na przykład skończyłem na EU, jeżeli chodzi o moją spółkę Storeware. Też taka ciekawostka, com nie zdążyłem kupić, chcieli mi zhandlować za $1500, teraz to już 30.
A jak podchodzą do tego ludzie ze Stanów czy z Australii do EU?
Wiesz co, nie wnikają. W ogóle nie słyszałem nigdy, żeby kogoś bolało, że nie jest .com.
Okej. Pytanie, czy wiedzą, że to Unia Europejska, czy myślą, że jest taki kraj gdzieś na świecie?
Myślę, że nie mają zielonego pojęcia, że to jest Unia Europejska. <laughs> Dobra. CEO, tak? I teraz pogadamy dzisiaj o innowacji w świecie IT. Opowiedz mi troszeczkę więcej o twoim produkcie. Co w ogóle robicie?
Sprzedajemy Security as a Service, a tak naprawdę Web Security as a Service, bo zajmujemy się zabezpieczaniem webu, czyli stron internetowych. Zrobiliśmy z tego produkt z tego względu, że mamy też drugą spółkę 25 W, agencję kreatywną, która zajmuje się od lat tworzeniem brandingu, marketingu i też właśnie serwisów internetowych. No a jak to bywa, te serwisy robiliśmy, dewelopowaliśmy, oddawaliśmy klientom i one potem do nas po jakimś czasie wracały z prostego powodu, bo klienci nie wiedzieli, że takim webem też trzeba się opiekować, administrować, zabezpieczać, tak? Więc żeby ten problem rozwiązać gdzieś u podstaw, to stworzyliśmy po prostu usługę takiego zarządzanego hostingu chmurowego, w ramach którego zajmujemy się dostępnością, security i administracją właśnie webu dla klientów.
Mhm. Łatwy temat?
Fajnie się o tym opowiada.
<laughs> Widzę. <laughs>
Fajnie się o tym opowiada, nawet ludzie lubią o tym słuchać, ale jest to ekstremalnie trudny temat do komunikacji, szczególnie w Polsce, gdzie w ogóle świadomość odnośnie cybersecurity jest stosunkowo niska. Znaczy wszyscy o tym lubią mówić, ale jak już przychodzi co do czego, do jakichś wdrożeń czy takiego operacyjnego działania w firmach, to jest z tym duży kłopot.
Mhm.
Więc
Mhm. Czyli ja mam podobne odczucie, że natomiast na szczęście nie mówimy tylko o Polsce.
tak.
Natomiast zdefiniuj mi w ogóle słowo innowacyjność, mając na uwadze twoją spółkę.
Bo wiesz, każdy używa, jestem innowacyjny, innowacyjny, innowacyjny tam, innowacyjny tu, natomiast no jak ty to odbierasz?
Wiesz co, bo prawdę mówiąc, od strony takiego design thinking i kreacji, no każdy może być innowacyjny. Nie? Ja nawet powiem więcej, każdy jest innowacyjny, tylko jedni są innowacyjni na przykład raz w życiu, nie?
Ja się staram, udaję, ale...
A inni potrafią być innowacyjni po prostu na zawołanie, czyli zrobili z tego jakiś komercjalizowalny produkt. Więc no my tutaj w Tytanach akurat mamy kilka innowacji takich bardziej komunikacyjnych, trochę i produktowych, tak? Czyli z czegoś, co normalnie wymaga, czyli jakieś utrzymanie, mówimy: ok, zrobimy wam cyberbezpieczeństwo w firmie. Jakie jest normalne myślenie? Ok, siedzi pięciu gości full-time'owo, trzeba im wynająć czy postawić biurka i coś tam robią, prawda? Nikt nie wie, co robią i tak naprawdę nikogo to nie interesuje, ale jak coś przestanie działać, no to wtedy albo jak będzie jakiś atak albo wyciek, to wtedy jest problem.
Mhm.
Więc taki jest punkt wyjścia. No my zrobiliśmy z tego SaaS, czyli stworzyliśmy infrastrukturę, stworzyliśmy własny system, na bazie którego jesteśmy w stanie reprodukować pewne scenariusze i w oparciu o nie stawiać czy wirtualizować środowiska, w których potem utrzymujemy aplikacje klientów i zapewnić im wysoką dostępność.
Dobra, no i teraz masz drugą stronę, czyli twoją target grupę. Rozumiem, że to jest specjalista. Czy to jest szef IT, to jest CISO, to jest gość od cyber security? Znaczy, kto jest odbiorcą treści? Bo za chwileczkę porozmawiamy, w jaki sposób podejść do właśnie komunikowania się, jeżeli chodzi o twoją spółkę w twoich działaniach.
No, mamy przede wszystkim dwie grupy.
Mhm.
Pierwsza grupa to są tak zwani business ownerzy. Druga grupa to są wszyscy branżowcy, tak? Czyli właśnie sysadmini, SecDevOps, deweloperzy ogólnie.
Dobra, to zróbmy szybką symulację. Jestem właścicielem firmy i daj mi w jednym zdaniu, sprzedaj mi twój produkt w jednym zdaniu, nie? Taki typowy 30-sekundowy elevation of sales pitch, nie?
Wiesz, ile razy twoja strona jest atakowana miesięcznie?
Niestety nie wiem.
No właśnie. Twoja strona jest atakowana średnio 6000 razy miesięcznie. I jeżeli nie chcesz, żeby...
Poczekaj, wykonam telefon. <laughs> Rafał! <laughs>
<laughs> Więc jeżeli nie chcesz, żeby któryś z tych ataków w końcu się powiódł, to powodzi się średnio raz na 2-3 lata, znaczy albo inaczej, najpóźniej 2-3 lata od momentu, kiedy zaczynamy o tym rozmawiać. I nie chcesz, żeby ludzie, którzy logują się z Rosji, Azerbejdżanu, Kazachstanu, Brazylii, Izraela, Stanów i kilku innych ciekawych kierunków na świecie mieli po prostu dostęp do twoich danych, to musisz je zabezpieczyć. Możesz je zabezpieczać albo właśnie własnym zespołem ludzi, albo możesz skorzystać z Tytanów.
Mhm.
No i to jest nasza usługa. Płacąc wygodnie jednomiesięczny fee, niski abonament w ramach pewnego ustandaryzowanego procesu, w którym my opiekujemy się tym serwisem.
Mhm. Dobra. To nie było 60 sekund, ale okej, ale było bardzo ładnie powiedziane.
45, 45.
<laughs> 45 do 50.
Przytniemy to.
Natomiast, okej, właściciel.
W tym momencie druga buyer persona, czyli specjalista, gość od cyber.
To jest w ogóle najtrudniejsza część komunikacji, ponieważ goście od cyber, każdy gość od cyber jest najmądrzejszym gościem od cyber na całym świecie, więc dodatkowych ludzi.
Wiem. <laughs> Dokładnie, on nie potrzebuje dodatkowych usług, on sobie on nawet wręcz nie może za bardzo powiedzieć, że sobie nie daje rady.
Tak jest, tak jest. Więc to jest niestety duży kłopot. Znowu bardziej w Polsce niż za granicą. Tak? Za granicą już w ogóle SecDevOps jako pewna metodologia działania, myślenia, czyli osoby, które integrują różne procesy. To są kluczowe tak naprawdę osoby w organizacjach, niezbędne w ogóle do tego, żeby zabezpieczać jakiś business flow organizacji. Mamy teraz ciekawy projekt, który realizujemy jako Tytani 24, gdzie właśnie w zasadzie stworzyliśmy konsorcjum i jako Tytani jesteśmy liderem tego projektu i udostępniamy nasze zasoby i naszą wiedzę związaną właśnie z security i z DevSecOpsem, czyli Protego Safe, taka polska aplikacja do walki z koronawirusem. I to jest projekt, w którym okazało się, że część taka technologiczna, czyli samo wykonanie aplikacji mobilnej, takiej jakich są tysiące w sklepach, jest najprostszą częścią całego systemu. Znacznie trudniejsze jest zintegrowanie tego z chmurowymi systemami, z rozpropagowaniem pewnych informacji potencjalnie wśród wszystkich użytkowników, tak? Czyli mówimy tutaj o milionach, o milionach Polaków, ale również komunikacją na przykład, tak? Czyli o tym, jak komunikować o tym projekcie, żeby on był skuteczny. No bo co z tego, że wykonasz projekt, z którego nikt nie, albo masz jakiś markę, produkt, z którego nikt nie chce korzystać. I właśnie to miejsce, czyli security development i operacja, a tak naprawdę jeszcze komunikacja, staje się takim łącznikiem wszystkich grup zainteresowanych w temacie. Jeżeli zrobisz dobre security, a będzie do dupy komunikacja, to to nie wyjdzie. Jeżeli zrobisz super komunikację, ale do dupy security, to też nie wyjdzie.
Okej. To weźmy w szczegóły, w jaki sposób właśnie budujesz tą komunikację i jakich technik używasz. No, na pewno będę chciał również jakby pociągnąć temat związany ze storytellingiem, nie? Bo wiele źródeł mówi, że storytelling dobrze sprzedaje, w ogóle content marketing, zwłaszcza w mediach społecznościowych, generalnie szeroko pojętym digitalu. W jaki sposób ty używasz technik storytellingowych w przypadku Tytanów czy Protego?
Ja cały czas w przypadku, ale skupmy się na Tytanach, bo to jest faktycznie nasz produkt.
Dobra.
Protego Safe to jeden z projektów, które realizujemy.
Okej. Czyli Tytani.
Tych projektów jest kilkadziesiąt, tak.
Okej.
Ja w Tytanach skupiam się cały czas na rozmowach z biznesem, czyli dla mnie poligonem doświadczalnym tak naprawdę do 2 lat jest to SME, małe i średnie firmy i rozmawianie bezpośrednio z business ownerami, tak? Więc ja chcę na poziomie business to business wytłumaczyć.
Czyli jakby storytellingu nie budujesz dla specjalistów, bo wiesz, że jest zbyt trudna ścieżka i jakby zbyt duży odrzut, tak? Nie kupują tego.
Tak jest.
Okej.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Czyli business ownerzy, dobra?
To jest super ciężkie.
Szczególnie storytelling tam jest super ciężki, nie?
Mhm.
Tam są potrzebne, jeżeli rozmawiamy o specjalistach, to naprawdę tych specjalistach od security tutaj musi być zero bullshit. Tutaj <laughs> jeżeli zaczynasz.
<laughs> Znaczy oni chyba nawet, wiesz, ja nawet nie mówię nie, z jego bullshit raz, druga sprawa, nawet gdy opowiesz o realnych zagrożeniach w sposób bardziej koloryzujący, on tego po prostu nie kupi. Nie? On lubi mieć zero-jedynkowo postawiony problem, no, nie chce mieć opowieści wokół tego.
Tak jest. Tak jest. Mają być dane, liczby, konkrety. Im więcej danych, tym lepiej. Im więcej serwerów, tym lepiej. Im mniej właśnie koloryzowania i opowiadania dookoła, czy tam łączenia tego, że świat potrzebuje, kurczę, security i SecDevOpsów, prawda?
Okej.
Ich to generalnie nie za bardzo interesuje.
To powiedz mniej więcej, co fajnie działa, jeżeli chodzi o business ownerów. Tak z twoich doświadczeń na poziomie ostatnich lat, budując strategię komunikacji i używając do tego narzędzia, jakim jest storytelling.
Wiesz, powiem mocno, jak to wygląda na przestrzeni ostatnich miesięcy, bo te miesiące są kluczowe i ten okres taki trudny, w którym się znaleźliśmy w ogóle.
O, widzisz. Nie zauważyłem, znowu nie wyszedłem, wiesz? <laughs>
Okej, czyli cały czas siedzisz na kwarantannie.
Nie, nie. A ja akurat nie mogę mówić, no, są słuchacze.
<laughs>
No. Pozdrawiam ludzi z Zakopca, pozdrawiam, <laughs> wiesz, z Jastarni, więc...
Słyszałem, że mieliście wczoraj integrację, to może wiesz.
<laughs> A jeszcze integrujemy się, no.
<laughs>
Znaczy, oczywiście trzymamy się wszystkich wytycznych, odległości i tak dalej.
Tak, tutaj też mamy 2 metry, także jest dobry, dobry, dobry social distance.
Dokładnie tak.
No więc ostatnie miesiące generalnie są takie, że jeżeli business owner nie myśli o czymś pod prysznicem, nie, zasypiając, to generalnie to nie jest dla niego temat. Czyli przy takim nawale problemów, które się gdzieś tam pojawiają rynkowych, to musi być ten storytelling, czy ta rozmowa musi prowadzić do tego, że on zaczyna o tym po prostu wieczorem będzie o tym myślał pod prysznicem. Kurczę, a może faktycznie, a co się stanie, jak ten cały mój system w firmie dupnie i my zostaniemy na 2 tygodnie po prostu bez sprzedaży online. Cholera, to faktycznie może być duży kłopot, nie?
Dobra. Ale straszysz czy podpowiadasz? Bo są tak pewne techniki, uważaj, jest źle, ten haker z tym, wiesz, przykryty w masce czeka, Rosjanie i tak dalej.
Wiesz co, hakerów nie pokazujemy, raczej unikamy, chociaż niestety gdzieś tam w warstwie semantycznej trudno jest mówić o problemach w sposób, który się z nimi nie łączy.
Okej.
No więc właśnie, jeżeli mówimy o problemach z security, to tam zawsze jest albo jakiś człowiek, albo jakiś bot, nie? Jeżeli to są boty, to to są zautomatyzowane procesy. Jeżeli to są ludzie, no to to jest właśnie ten kaptur i haker, który siedzi po drugiej stronie i próbuje ci zrobić krzywdę. No więc i to niestety ludzie rozumieją, szczególnie właśnie biznes, tak, który ma mało czasu tak naprawdę na jakąś skomplikowaną percepcję i musi w krótkim czasie podejmować decyzję. Aha, okej, dobra, to jest ta przegródka, tutaj mogę stracić tyle, mogę zyskać tyle, to kosztuje mnie 3,5 stówy czy 500 zł miesięcznie, dobra, niskie ryzyko, dużo zyskuję, wchodzę w to, tak?
Mhm.
Albo nie interesuje mnie to, idę dalej.
Uważasz, że polscy przedsiębiorcy, właściciele lubią ryzyko? Ja to też patrzę z mojego poletka pod kątem bezpieczeństwa danych, nie?
Wiesz, jak w backupie my mówimy, że dzielimy się na dwie grupy. Ci, którzy wykonują backupy i ci, którzy za chwileczkę zaczną, ponieważ te dane utracą.
Tak, no to dokładnie tak samo jest, dokładnie tak samo jest w web security. No albo już miałeś jakiś incydent i wiesz po prostu, że należy się na tej stronie aplikacji skupić, bo jak tego nie zrobisz, to potem tracisz. Albo właśnie masz ten incydent, jest piątek, godzina 17 i dzwonisz do Tytanów i mówisz: dzień dobry, tu mamy taką sytuację, nasza firmowa strona właśnie przestała działać, nie mamy tam dostępów, a mamy tam dużo ważnych danych, czy moglibyście coś z tym zrobić? A my mówimy, no dobra, jest piątek 17, może byśmy to zrobili w poniedziałek. Nie, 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 absolutnie w poniedziałek to wszystko już musi działać. Więc to jest ten drugi scenariusz i trzeci faktycznie to są ci, którym się jeszcze nie wydarzyło i którym się wydaje, że się nie wydarzy. No i dla tych właśnie mamy takie, to już trochę bardziej sprzedażowo, mamy takie audyty przedwstępne, w których staramy się trochę przeanalizować ten serwis i wykazać mniej więcej punktowo, jaki on ma dług technologiczny, albo w kolejnym kroku trochę przeanalizować, ile prób ataku czy jakichś zagrożeń dzieje się w obrębie tej domeny czy tego serwisu.
Okej, czyli jakby pokazujesz, starasz się pokazywać zdecydowanie zagrożenie, jeżeli chodzi o właścicieli firm. Też rozumiem, że działacie na liczbach i tak dalej, budujecie historię, ale też call to action jest konkretny, czyli proponujecie na przykład darmowe audyty wstępne.
Tak.
Oczywiście pewnie nie dla wszystkich, tylko dla określonej grupy docelowej, dla której działacie.
A zgadza się, oczywiście, oczywiście, dokładnie tak. Tak to w tym momencie wygląda.
No, a jak już zaczynają myśleć pod prysznicem, <clears throat> wieczorem czy rano, jak później rozmawiasz już z istniejącymi klientami, to jakby jak was znaleźli, na co zwrócili uwagę właśnie w przypadku całej strategii komunikacji?
No,
Bo wiesz, od razu ci podpowiem, bo chcę dążyć do tego, żebyś zrobił takie, podpowiedział i dał takie trzy najlepsze praktyki dla innych marketerów, którzy siedzą niekoniecznie w cyber, ale de facto w trudnych tematach IT, o których się teoretycznie mówi dużo, ale no jest ciężko zwrócić uwagę i atencję grupy docelowej.
kanały wejścia są, tak. Pierwsza to być tam, gdzie są zainteresowani.
Pod prysznicem.
Najważniejsza tak jest, być pod prysznicem. Jeżeli nie jesteś z nimi pod prysznicem, to po prostu to z tego nie będzie współpracy, nie będzie z tego partnerstwa, nie będzie z tego relacji.
Okej.
Więc to jest pierwsza sprawa i tak trzeba modelować tą komunikację, żeby się pod tym prysznicem znaleźć. Jeżeli to wymaga tego, żeby pojawić się na przykład jako ekspert na jakiejś konferencji dla na przykład placówek medycznych, tak, które mają duże ilości danych osobowych i tam są po prostu ci biznes ownerzy, żeby się im pojawić w roli eksperta, potem z nimi ponetworkować, im potłumaczyć po ludzku te skomplikowane rzeczy, prawda, i wyjaśnić na przykład, mamy takiego klienta, centrum właśnie RTG, który jest permanentnie atakowany i dedosowany ze Stanów Zjednoczonych. Nie? Ktoś ich sobie wziął za cel. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to mówisz do nich w sposób zrozumiały, a nie techniczny.
Mhm.
Jeżeli mówisz technicznie, to ja to już wiem po sobie. Jeżeli wchodzę w jakiś tam techniczny buzzword, to jest w ogóle odcięcie, nie?
To jest generalny problem nas, jak również właścicieli, nas jako osoby, które kochają technologię, że często gęsto się zbytnio nie koncentrujemy.
Tak.
Jakby czujemy obrazę, że druga strona od niej nie chce słyszeć. Oni chcą słyszeć, tylko troszeczkę w innym wydaniu. Oni nie chcą...
I w prosty sposób. To mówić prostym, zrozumiałym językiem.
Dokładnie, ta prostota jest kluczem tutaj.
Więc to jest moja druga rada. Pisać i mówić w sposób, który jest po prostu zrozumiały. Upraszczać na maksa, na maksa. Po prostu ciąć wszystko, żeby zostawić tylko to mięcho. I trzecia rada to
Lub tą słuchawkę od prysznica.
<laughs> tak jest, <laughs> lub tą słuchawkę pod prysznica. A trzecia rada to, i może ona jest, mimo jest trzecia, ale nie jest najmniej ważna, czyli dodawać tam jakiś added value, czyli pokazywać ten kontekst klienta, tak? Jeżeli u nas to bezpieczeństwo ma być dla właśnie jakiegoś healthcare'u, to pokazać, gdzie ten healthcare jest w tym procesie. Jeżeli to ma być dla, nie wiem, piekarni, to pokazać, gdzie ta piekarnia jest w tym procesie, tak? Jeżeli to ma być dla jakichś prostych stron WordPressowych, to pokazać, gdzie te konkretne strony są w tym procesie i z jakimi problemami one się łączą. Unikać, że my staramy się unikać takich generycznych, generycznych tekstów i generycznej komunikacji na zasadzie, że o, słuchajcie, warto zadbać o swoje cyber security.
Daj ostatni hint, w jaki sposób zrobić. Zacząłeś od tego, że można być innowacyjnym raz, ale można też bardzo często. Jakby tego się da nauczyć? W jaki sposób byś podpowiedział wszystkim marketerom, żeby ta innowacja jakby była elementem ich strategii działania, współpracy z innymi działami, nawet przy samym współtworzeniu strategii komunikacji, jak i też jakby w takiej ciągłej nauce danej grupy docelowej.
To może być trochę wyświechtane, co teraz powiem, ale sprowadza się do takiego, wiesz, think out of the box, nie? Czyli żeby wyjść z tego pudełka, żeby to nie było tylko, ok, muszę zrobić w tym miesiącu 10 tekstów i skupiam się na zrobieniu 10 tekstów, tylko jaki muszę mieć fajny, kreatywny pomysł, jakiś insight, w jaki sposób mam zainteresować tego czytelnika, żeby to faktycznie było dla niego interesujące.
Mhm.
To może pójdę do niego i z nim o tym pogadam, nie? To już często jest innowacja, wiesz, wyjść sprzed tego po prostu monitora i klepania gdzieś do ludzi i z nimi zacząć rozmawiać, tak? Dowiedzieć się, co im w duszy gra, jakie oni mają realne problemy i potem na te problemy jakoś odpowiadać w tych tekstach i tej komunikacji.
Dobra, Mateusz, super, dziękuję serdecznie. Wiedziałem, że przekroczymy czas, ale myślę, że nikogo w tym momencie nie skrzywdziliśmy. Moim gościem był Mateusz Romanów, CEO Titani24.com, nie PLK, nie pamiętamy, dowiemy się tak naprawdę, czy była PLK, czy dlaczego jej już nie ma.
Dzięki. Tak. No możecie próbować. Nie, PLK też. Jak od...
Zhakujemy, spróbujemy DDoS-a akurat tutaj. Dzięki śliczne.
Dzięki.
W kolejnym odcinku łapiesz się z Marleną Stremler i porozmawiacie o, pamiętasz?
No chyba też o komunikacji.
Ja nie pamiętam.
Tak.
Ale to od tego, ale tutaj zadaniem Marleny jest to, żeby tę informację od Ciebie odpowiednio wyciągnąć.
Tylko w innym kontekście.
Dziękuję Ci serdecznie, miłego dnia, cześć.
Dzięki. Trzymaj się. Na razie. Hej.